Chyba. Józio!
O, bohater dzisiejszego odcinka. Mitsubishi M T czternaście zero jeden D cztery na cztery w stanie perfekcyjnym. Taki z Japonii przyjechał. Takiego go zabierają. Stan idealny plus. Silnik Mitsubishi K trzy B. Jeden z najbardziej idiotoodpornych silników montowanych w mini koparkach, w koparkach.
Nie, nie będzie problemu tam. Mnie nie będzie, ale wspólnik tam będzie, bo ja do Olsztyna właśnie, z waszej strony jadę, no bo ja tam z lawetą jadę zawieźć jeszcze traktorek taki do Dywit.
I w ten przebieg faktycznie bym mógł uwierzyć, nie? Wszystko jest w stanie naprawdę bardzo, bardzo ładnym, fabrycznym.
Tak, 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 tam sobie jedźcie, oglądajcie, nie ma problemu.
K trzy B, oleje, filtry do mnie trafi na serwis, wszystko powymieniane jak się należy.
Tak, on wszystko jest, wszystko wie, wszystko mu powiedzmy.
Opona, zobaczcie, oryginał opona Brixtona. Nie, te Falkeny są przednie, sorry. Te są oryginalne Brixtona.
Nie przy, nie przeszkadza.
I co, można bez popękanych opon ciągnik sprowadzić? Można. Glebogryzarka, oryginalne noże japońskie. Także patrząc na ostatnie odcinki, to jednak ten ciągnik bije na głowę.